Witam widza bardzo serdecznie, to już jest kolejny film z Władysławowa i słuchajcie, czas na gofry. Będziemy dzisiaj testować gofry, myślę, że z 5 budek wystarczy. Może 4 budki, może 5 budek, a nie wiem, może będą takie dobre, że będziemy chodzić i jeść po prostu tylko gofry dzisiaj cały dzień. Zobaczymy. Jest jedna rzecz, którą musimy sobie ustalić przed testem gofrów, żebyśmy w ogóle wiedzieli, o co chodzi, żebyśmy byli rozeznani w terenie. Mianowicie...
Aha. Opener, mówi wam to coś? <laughs> Nie ma fotobudki, no ale...
Zrobiliśmy to po to, żeby umieć rozpoznać taką śmietanę w gofrach, wiesz? Chcesz śmietany też?
Można fotę? Nie, no nie. Przed chwilą jadłem. Mogę fotę?
No dawaj.
Widzu, zobacz w ogóle, co tutaj się dzieje. Ponad 58% z was ogląda te filmy, bo widzę to, robicie to, ale nie wiem, wstydzicie się kliknąć ten guzik? Wstydzicie się subskrypcji? O co chodzi?
Także tak, zrobiliśmy to po to, żeby umieć rozpoznać po prostu w gofrach, czy mają swoją bitą śmietanę, czy po prostu używają coś tego typu. Ale dobre to nawet, nie?
No dobra, to...
Dobre, tylko że to jest bardzo słodkie. Ta śmietana w gofrach powinna być trochę chyba mniej słodka, bo gofer sam w sobie jest słodki. To jest płatne czy niepłatne to parkowanie?
Wszędzie chyba jest płatne, tu jest w ogóle... Wszędzie cię oskubią.
My to smakuje mnie.
Pokaż mi.
Taka delikatna, taka chmurka.
Nie, delikatna. Nie czuć jakoś mocno tej chemii w niej, szczerze.
No nie, to jest tylko słodka. Jeszcze jest jedna kwestia do ustalenia. Jakie gofry będziemy brać? Pytałem na Twitterze, jakie według was są klasyczne gofry, bo według mnie no to klasyczne to jest bita śmietana plus sezonowe owoce. Bez żadnych frużelinów, bez żadnej polewy. Ja bym takie brał, bo on jest taki dosyć lekki, bo tam masz tylko owoce i śmietanę, nie?
No, ta śmietana to leciutka.
Sam widzisz, jaka chmureczka jak wchodzi, jak muska.
Śmietanka 82%, syrop glukozowy, odtłuszczone mleko w proszku, E471, wiem co to jest, stabilizatory, fosforany sodu, karagen, aromat.
Idziemy w dół?
Chyba tak.
Idziemy w dół, łapiemy pierwszego lepszego gofra. Może wypasiona mega giga wpajda chleba? Cię interesuje?
Nie.
O, tu są chyba gofry, tu gdzie jedliśmy te dobre zapiekanki. Jakie mamy owoce?
Mamy maliny, mamy truskawki, borówki, jarzynki.
Super. To ja poproszę takiego goferka, bita śmietana i owoce po prostu.
Dobra.
Mamy bitą śmietanę, tylko ona jest niesłodzona, nie słodzimy jej.
Okej.
Jeżeli chcecie, żeby ją posłodzić, to możemy posypywać cukrem, pudrem od góry.
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Okej.
Sami robicie śmietanę?
No mamy taką gotową śmietankę i po prostu z syfonu z nabojami, nie?
Mhm. Okej, jasne. No to tyle. Tego goferka na pół.
Dobra, dzisiaj macie gratis.
Gratis?
Dzisiaj macie gratis.
No dzięki. A ile on by kosztował w ogóle, tak normalnie?
Ostatnio za opiekę mieliście to z bitą i z owocami 18.
Owocami, no. 18. No dobra.
No, to dzisiaj macie gratis.
18 zł dostaliśmy gofra w gratisie. Ten sam gościu tutaj obsługuje i zapiekanki, i gofry w tym miejscu. To są te zapiekanki Classic, które jedliśmy, one były bardzo dobre. No cóż, no nie będę odmawiał. Jak mi dają gratisa, no to wezmę, no. Też znowu będziecie gadać, że nam dali lepsze. Pewnie teraz ukręcą szybko śmietanę dla książula, jakąś uklepią z tyłu na zapleczu. Nie no, tak nie będzie raczej.
Ale masz bebz, no gościu.
Gdzie? Dwa gofry poproszę.
<laughs>
Z bitą śmietaną podwójną, bo jeszcze mam tutaj Odrobinę zawsze swoje noszę, bo mało dają, wiesz, o co chodzi.
To jest w ogóle dobre. Bierzesz sobie to na miasto.
<laughs> To jest dobry w formie przekąski właśnie.
Siemanko, oglądam.
Siema. Super.
A możemy sobie zrobić fotkę?
No dawaj.
Fajnie, że przyjechaliście do Władka.
To pogoda taka, no.
No.
Nie bardzo. Na miasto, do kieszeni się mieści, stary. Idziesz, jak jesteś głodny. My jak dożyjemy do 30, to będzie dobrze, szczerze. <laughs> Kurwa, nie przesadzaj, stary. <laughs> Nie połkniesz tego. No i co robisz? Jak się zachowujesz?
Byłem po prostu ciekaw, czy to tak wciągnę, wiesz. Nie da się.
Zatamowało się.
Mhm, tama taka. Nie chciało się wessać do środka.
Coś czuję, że dzisiaj ta śmietanka pójdzie.
No oczywiście, że tak. To jest, wiesz.
Będzie brzuch bolał, co?
Już boli.
Mam już goferka, proszę państwa. Dużo malin, truskaweczki, boróweczki, jeżynki. Mówili nam, że nie słodzą śmietany za bardzo, że ona nie jest jakaś przesłodzona. W porównaniu do tej ze sprayu, z butli, no to stary, tutaj jakby w ogóle nie było cukru, nie?
Mhm.
On jest bardzo delikatny przez to. Gofry jest ciepły, to widać nawet, bo śmietanka już się lekko tutaj rozpuszcza. Kosztuje on tutaj 18 zł. Spodziewałem się szczerze, że to będzie więcej niż dwie dychy za gofra. Tak myślałem, ale no zobaczymy, wiesz, jak jest dalej. Te zapiekanki też tutaj nie były jakieś drogie w porównaniu do innych, więc może tutaj po prostu mają w miarę normalne ceny. No, bardzo przyjemny goferek. Akurat tutaj są owoce, które ja lubię. A owocowy to ja też tak do końca nie jestem. No mi smakuje. Nie wiem, jak będzie dalej, bo to jest pierwszy testowany gofr dzisiaj. Póki co, no chyba dyszka, no. Może się okaże, że jednak trzeba będzie tutaj zjechać, jeśli znajdziemy lepszego i tańszego na przykład, nie? Na razie dyszka, nie ma się tutaj do czego przyczepić totalnie.
Duży plus za to, że ta śmietana nie jest słodka. Fajne, kwaśne owoce, zgadza się wszystko. Ciasto też dobre.
Jedyną słodycz w tym gofrze, no to masz z owoców, nie? Taki można by było powiedzieć trochę fit. Ale no nie wiem, czy można tak powiedzieć o gofrze. Idziemy dalej, zobaczymy, może jest coś lepszego. Dobra, pierwszy goferek, kurde, aż tak podejrzanie lekko wszedł. Powiem ci, że gofry chyba łatwiej wchodzą niż kebaby.
Oczywiście.
Oczywiście są. <laughs> Oczywiście zjemy w takim razie 10. Mam ochotę już na następnego, szczerze. Nie wiem, no bo co może być niedobrego w gofrze? Możemy na przykład, nie wiem, jakoś bardzo, bardzo długo na niego czekać. Albo to ciasto może być gumowate. Ta śmietana może być przesłodzona, owoce mogą być zgniłe. Widzę już tutaj są gofry następne, idziemy. Ich konkurencja chyba największa, bo najbliżej ich. Po drugiej stronie ulicy.
Tu są te XXL, człowieku.
Bierzemy? Co to są gofry XXL? Jak one wyglądają?
Nie, to są zwykłe po prostu.
Zwykłe są. To czemu są XXL? Po prostu.
No, nie wiem, jakie zwykłe były.
Dobra, to ja poproszę takiego z bitą śmietaną i z owocami.
O człowieku, ale tu są te frizolki, czy jak one się tam nazywają.
To je granita chyba. Lubisz to?
No?
Chcesz to ci kupić to?
Chcesz mi kupić to?
Będziesz to pił? No zasłodzisz się, nie ma co, chodź.
Nie no wiem. O! Poczekaj chwilę. Trzeba siłę rozładować.
Siema.
Jaki fajny.
Siema.
Nie sądziłem, że was tu spotkam.
I on.
To jest siema. Można fotkę, nie? Wojek, chodź tu, ty też musisz. Elegancko, dzięki wielkie mordy.
Proszę bardzo. Jaki to jest rekord w ogóle? 998 chyba. <laughs>
To byłby najdroższy odcinek w życiu. Ile tam żeś dał?
Malutko, 628 to coś w ogóle...
600?
Nie no, w ogóle to pośmiewisko chyba z siebie zrobiliśmy.
Pośmiewisko. Jakaś dziwna jest ta grucha, taka miękka jest.
Ta, ona amortyzuje mega.
Tak, no.
Nie no, słabizna.
No nie, tu więcej niż 600 to się nie da.
To... Nie, to oszukane. Oszukane.
Człowiek. Dziękujemy bardzo. Śmietany warstwa jest dużo, dużo większa niż tam. No i nie wiem, czy owoców nie jest więcej. Jest taki na wypasie bardziej, nie? Ale 2 złote droższy. No ale 2 złote. Ale od razu czujesz taką malinową moc tutaj. Od tych malinek. Bardziej, bardziej owocowy jest. Jak to śmietana? To już jest słodsza. Podobnie smakuje do tej stuby ta śmietana. Nie, no nie, gadam głupoty. 10 razy bardziej słodka od tej jest. Tutaj mam wrażenie, że te owoce mają więcej smaku niż tam.
Mhm.
Bardziej je czujesz. Ta śmietana tylko tak otula, żeby nie było sucho, wiesz. Bardzo dobre to jest. Bardzo dobry, czy lepszy? Chyba lepszy przez te owoce. Tutaj wszystkiego jest więcej, nawet sam chyba gofer człowieku jest grubszy. Tak mi się wydaje. Ale to jest bomba. Trzymajcie się, Cukrzyca TV, subskrybujcie kanał. I tu, i tam zjecie dobrego gofra. Tam 2 złote tańszego, trochę mniejszego, mniej składników. Ale bardzo dobre jest i to, i to. Bardzo mi smakują gofry. Tu jest aż tyle tego, tu jest aż tyle tego, że się nie da jeść, jest za dużo. No, jak to 30 dociłamy, to...
A to już za rogiem tej.
Jak na razie poziom jest bardzo, bardzo zbliżony do siebie. Tam jest 2 złote taniej, bo jest mniej wszystkiego. No i to się w sobie by kurde się zgadzało. Bardzo dobre.
Ten misio mnie tutaj zauroczył, ten wafelek taki. Kuku mi się zrobiło po tym ciosie w boksera i w aparat, i w automat.
<laughs> Lepiej jedz gofry.
Ulepek.
<laughs>
Ulepek. Z tego sprayu to na pewno ulepek. Najbardziej mnie to w gofrach irytuje. I to właśnie w takich, że to wszystko spada. Muala. Tu mi chyba trochę bardziej ciasto smakuje. No i ta śmietana tutaj robi robotę, że jest taka puszysta. Tutaj delikatnie lepszy ten goferek.
Ciutkę, ciutkę, nie?
2 złote droższy, ale wart.
Bo zjedliśmy gofra stąd.
I tu są gofry.
To te same.
Te same? Przepraszam, czy te gofry u pani to jest to samo, co tu obok? Okej. To nie musimy na szczęście jeść. Możemy iść dalej.
No już jest gruba przesada, widzowie. Ja uważam, że nie powinniśmy jeść więcej gofrów.
Zobacz, zobacz, zobacz.
One tu są na każdym kroku.
<laughs> Idziemy, jemy.
<laughs> Jeszcze raz ktoś napisze, że jestem ulany. To wiecie, to jakbyśmy nie jedli, to byście nie mieli tej rozrywki i fanu z oglądania.
Byśmy nie jedli, byśmy nie żyli, nie? Mam hipnozę gofro, odurzenie gofrowe jest, śmietanowe się jest. Mieszana, mieszana, śmietana, śmietana. Dzień dobry. Ja poproszę gofra z bitą śmietaną i z owocami. Tak jak myślałem, 20 zł trzeba dać. Ale jeszcze jakbyś doładował taki nutellą go, wszystkim co się da, z 4 dychy pewnie. Bierzemy takiego giga mega wypasa też? Na końcu filmu pójdziemy i zamówimy gofra ze wszystkimi możliwymi składnikami, jakie się da. I to się składa.
Odurzenie cukrem już jest za duże. Już teraz tylko gleba i leżymy.
A, no i widzisz, owoce są na dole.
Tu inne owoce są w ogóle.
A co oznacza ta reakcja? Dowiecie się po reklamach. Jesteśmy już z powrotem po krótkiej reklamie, kochani. Ta reakcja dotyczyła tego, że ta śmietana nie ma grama cukru chyba. W ogóle. 0, 0, 0. Najmniej słodka śmietana do tej pory. No ale to dobrze. Tutaj z różnic są banany i jest też brzoskwinia. No i oczywiście standardowo truskawka, borówka. Bardzo dobry goferek. Bardzo dobry. 20 zł też. Najbardziej chrupiący gofr. Tylko że on jest jakby cały chrupiący. To znaczy nie tak, że jest z zewnątrz chrupiący, a w środku mięciutki, taki fajny, wiesz? On jest taki pusty jakby. Dziwne zjawisko tutaj następuje. Ciekaw jestem, czy to zauważysz. Jakby wam to pokazać? No nie da się tego pokazać. To trzeba ugryźć. No to ciasto mi tu nie podchodzi, bo jest taki no pusty gofr. Wiesz co chodzi? Jakby był napowietrzony.
Mhm.
Chyba najgorszy przez to ciasto. Aż za lekkie jest takie. Nie czujesz, że jesz ciasto, że gryziesz gofra, tylko się tak od razu rozpadasz. Nie ma go.
Rzeczywiście niesłodka, ale w ogóle jakaś tak... No, ta śmietana już jest chyba aż za bardzo niesłodka. Tygrysek i misiek dobre, takie andruty trochę grubsze. Do ciasta, do gofrów daje się albo proszek do pieczenia, albo sodę. Może jest go tu za dużo. To jest plus i nie plus. Ogólnie bym go nie powtórzył. Przez to, że ta śmietana mi tu nie odpowiada. Jakiś jest taki... Ten smak śmietany nijaki po prostu. Nawet nie czujemy, że to śmietana.
No jak na razie to najgorszy goferek to jest tutaj. No nic, idziemy dalej. Ugh, czwarty gofer. Poprosiłbym gofra, bita śmietana, owoce. Znowu 20 zł, także myślę, że kończymy po tym gofrze test, bo to nie ma sensu chyba dalej ciągnąć. No dobra.
Chrupnął.
Ale znowu jest taki napompowany. A jakoś za szybko oni go zrobili.
One były już zrobione.
No właśnie. On jest znowu taki, że się rozpada. Jakby taki był sztuczny jakiś to ciasto, wiesz? Takie jakby przemysłowe. Ten pierwszy i drugi gofr, którego jedliśmy, nie były takie. To ciasto czułeś, że coś jesz, musiałeś to pogryźć. Tutaj od razu się rozpływa, ginie ci to. Jak ślinę poczuje ten gofr, to ginie. Rozumiesz?
Mhm.
Ale śmietana dobra jest tutaj, bo też jest taka puchata. Jest chyba lepszy od tego gofra, którego jedliśmy przed chwilą, bo tamta śmietana w ogóle nie miała cukru, była tak totalnie bez smaku, tak jak mówiłeś, pianka. Ten jest dobry, tylko jest to ciasto, kurde, mam wrażenie, że jakieś gorsze niż w tych dwóch pierwszych. Zresztą ten ekspresowy w ogóle czas podania to jest jakieś dla mnie. Że musi się usmażyć ze 2 czy 3 minuty pewnie, nawet więcej, nie? Ile się gofr robi? Tutaj od razu, minuta, dwie i już.
No bo one były zrobione, mówicie, widziałem. Widziałem, że były zrobione.
Jak?
No leżały już zrobione, no.
I co?
Upiecone. Na kratce.
I podgrzane tylko?
No a on jest ciepły?
No.
No to może podgrzany.
Pierwsza gofrownia i druga gofrownia zasługują na jakieś takie uznanie większe przez to ciasto.
Kebab czy gofr? Kebab!
Mleko. <laughs>
Proszę Państwa, z tego powodu, że jest to ostatni gofr, borówka bardzo słodka, natomiast tutaj te truskawki jakieś kwaśne mają. Z tego co widziałem, to właśnie te gofry były zrobione wcześniej i one już czekają jakby na klienta. Więc to nie jest na świeżo robione, przez co one są takie bardziej kruche. Fajnie jakby były na świeżo zrobione, no bo to jednak nie jest długi czas oczekiwania. No on jest taki mega kruchy, rozpada się cały.
No dobra, czyli ogólnie można powiedzieć, że w pierwszych dwóch budkach były lepsze niż te dwie budki ostatnie. Były lepsze, były trochę inne te gofry, były jakieś takie świeższe. Było coś w nich, coś było w nich innego, w tym cieście. Uff. Dobra widzu, trzymaj się. Nie jest tyle cukru. Zasubskrybuj ten kanał, bo nie wiadomo ile jeszcze pociągniemy. Podsumowując w sumie ogólnie to tak naprawdę chyba, że prawie, że tak wszystkie te gofry są dobre. Znowu przesadziliśmy, powiem ci.